Panie i panowie, dzieci w każdym wieku, dzisiaj mam dla was do zaprezentowania misję sztab na mapie Ramaza, czy inną jakąś taką w Ciapalandzie. Bronie, z jakich będę dzisiaj korzystać, to A K czterdzieści siedem oraz rewolwer trzysta pięćdziesiąt siedem, który tu na tym etapie jeszcze próbowałem wymaksować. Aktualnie już mam go wymaksowanego, podobnie A K czterdzieści siedem też już mam wymaksowane. Z tłumikiem sprawdza się bardzo fajnie, zwłaszcza jak mamy aż siedemdziesiąt pięć pestek w bębenku, w magazynku, z tym, że wtedy nasza mobilność jest trochę gorsza. Tu naprzeciwko przy takich pudłach, tutaj gdzie widzimy to wejście, często lubi ktoś sobie przycupnąć i wypatrywać przeciwników. Mi udało się go ustrzelić, zanim on zrobił to ze mną. Najwyraźniej skupiał swój ogień nie na mnie, tylko na kimś innym, jak widać, albo ma kompletnie zeza. Tutaj właśnie dlatego też się na chwilę zatrzymałem, bo przeciwnicy lubią tu gdzieś być. Aktualnie próbujemy przejąć sztab. Szczerze mówiąc, nie jestem wielkim fanem przejmowania sztabu. W momencie, kiedy przejmiemy ten sztab, to ja mam w zwyczaju ginąć. Tutaj po lewej stronie przykampiony siedzi. Ja go niestety nie trafiłem, no cóż bywa. No ale się zrespiłem w miarę blisko. No tak czy siak osobiście preferuję w momencie, kiedy mój zespół przejmie sztab, tam w tym oknie też lubię sobie czasem za-, zaglądać, stamtąd strzelać, dlatego tam też czasami warto sprawdzić te kierunki. Osobiście używam jeszcze tutaj miny przeciwpancernej, która się przydaje też i na piechotę, żeby na przykład na jakichś schodach ją rzucić, czy też na zakręcie, tak że przeciwnik, który biegnie na przypał, to nie spodziewa się tego, że gdzieś tam coś może leżeć. No tutaj już go nie ma, dlatego ja tutaj na chwilkę tak sobie przyszedłem popatrzeć, posprawdzać, czy gdzieś ktoś stąd przypadkiem nie idzie. Za moment będę miał jedną z dwóch dosłownie identycznych sytuacji, jakie miałem w tej rundzie na tej mapie. Szkoda tylko, że na zakończenie jako zagranie meczu nie było moje zagranie, tylko jakiś koleś gdzieś tam z scyzorykiem rzucił w jakiegoś typa. No ale tak czy siak, po tej rundzie już troszkę lepiej zacząłem ogarniać grę. Można by powiedzieć, że jestem taki colonel shitbucket, przez to, że już troszkę lepiej kojarzę, gdzie może być przeciwnik. Nie jestem jeszcze jakby w tym ekspertem, gdzie na przykład jak trzeba puścić jakiś nalot precyzyjny, czy cokolwiek tam innego, no to czasami nawet kompletnie spudłuję, bo tak na czuja strzelam na tym. Tutaj już jeden dostał w, w, w facjatę. Biegają niektórzy naprawdę jak kurczaki bez głów. O, osobiście odradzam wam siedzenie w tym oknie, ponieważ rzucacie się trochę w oczy. No ale za to tutaj przy tym niskim murku, no to już tro-, to trochę lepiej wygląda. Osobiście proponuję wam też mieć jakiś supresor, sound suppressor, po to, żeby trudniej było was wykryć, żebyście gdzieś tam się na jakichś mapach pojawiali. A jeśli chodzi o ustawienia dźwięku, to ja mam ustawione wzmocnione wysokich.
lub ewentualnie po prostu wzmocnione dźwięki. Dzięki temu no, słyszycie lepiej kroki. I to jest ten moment, kiedy ja uznałem, że no kurde, całkiem nieźle mi idzie, jakim cudem oni mnie nie widzą, jakim cudem oni mnie nie słyszą, czemu ja w ogóle jeszcze żyję. Jeden po drugim padają, tutaj już właśnie jest trzeci, który oberwał, który najwyraźniej się nie spodziewał, że gdzieś tam ktoś może być. Kolejnego już nie za bardzo trafiłem, jeszcze jeden, aż w końcu no mimo wszystko padnę, no ale tak czy siak po tej akcji uznałem, że hmm, no można by jeszcze raz spróbować i sprawdzić, czy znowu mi się uda ponownie tylu ich tam pościągać. No niestety tutaj zginąłem, no ale teraz właśnie będę mógł użyć swojego killstreaku, czyli odrzutowiec typu V T O L, czy jak zwał, tak zwał osobiście. Proponuję Wam, żebyście używali właśnie tego typu killstreaków automatycznych, a nie jakieś samoloty czy helikoptery bojowe, jak ten samolot bojowy, którym można sobie polatać i samemu postrzelać. Z tego względu, że w momencie, kiedy używasz takiego automatycznego, to możesz sobie biegać i strzelać w przeciwników, którzy chociażby będą zajęci próbą zdjęcia twojego samolotu, a ty w tym czasie możesz jako piechota zabijać przeciwników, co myślę, że jest lepszą opcją niż siedzenie w samolocie bojowym. No oczywiście możecie sobie spróbować raz na jakiś czas ustawić taki killstreak, ale myślę, że już lepiej mieć taki pakiet wsparcia, w którym to może czasami się zdarzyć tak, że dostaniecie jakiś inny killstreak pokroju jakiegoś białego fosforu, czy cokolwiek innego, czy, czy jakiś Wilson, czy wieżyczka, jakiś zakłócacz B S P, czy zaawansowany B S P, na którego to trzeba aż dwanaście fragów, czy nawet ten kolos, którego osobiście nawet i lubię, z tego względu, że jest tam muzyczka metalowa, więc jak ja to usłyszałem, jak pierwszy raz byłem w tym kolosie, to naprawdę się srogo zdziwiłem. No jak widać, tutaj troszkę punktów mi wskoczyło, bo w momencie, kiedy byłem martwy, to mimo wszystko jakby wspierałem swój zespół moim killstreakiem. No tak czy siak, moje killstreaki to będzie właśnie ten zrzut, samolot, helka automatyczne, po to, żebym mógł sobie tu pobiegać, postrzelać przeciwników i więcej ich tam w tym czasie pozabijać w momencie, kiedy ten automatycznie sobie gdzieś tam strzela. Ale wracając do moich broni, które mam, czyli ten rewolwer trzysta pięćdziesiąt siedem oraz A K czterdzieści siedem. Zacznijmy może od tego rewolweru. Chciałem go wymaksować, ponieważ no wiadomo, zazwyczaj jak się gra, to korzystamy z broni głównej, a broń dodatkowa to, jak sama nazwa wskazuje, jest dodatkowa, tak, ale jeśli chodzi o ten konkretny rewolwer, on jest całkiem dobrą alternatywą, jeśli chodzi o naszą broń dodatkową, zwłaszcza jeśli używamy jakiejś tarczy i chodzimy, dajmy na to, nożami rzucamy czy coś w tym stylu, no to ten rewolwer jest dobrą alternatywą w momencie, kiedy odblokujemy na nim amunicję czyli naboje typu shotshell. No tu troszkę za chwilę wyjdzie trochę moje celowanie. Szkoda, że nie udało mi się tu ich zabić, bo na, naprawdę była tu dobra sytuacja, żeby troszkę pobronić ten obiektyw. Ale jeśli chodzi o inne perki, na przykład o atut, którego ja praktycznie zawsze używam w każdej broni, jaką mam, czyli amunicja pełnopłaszczowa. Mam wrażenie, że dzięki tej amunicji można przebijać się przez tarczę, jeśli jakiś przeciwnik ma tarczę i idzie na ciebie, bo tak to co, granat rzucisz, najlepiej przylepny, tak żeby mu przykleić do tej tarczy, czy też właśnie ta amunicja. Skąd mam takie wrażenie, nie wiem, no po prostu grałem ostatnio na hardkorze i jak strzelałem w przeciwnika, który miał tarczę, to zamiast tej broni, którą go zabiłem, to wyskoczyła właśnie ikonka tego atutu, dlatego mam takie wrażenie, że jeśli używamy jakiejkolwiek broni, to najlepiej używać na niej takiego atutu amunicję pełnopłaszczową, a jeszcze w kombosie z, z tym rewolwerem, to dzięki temu możemy zdjąć jakiegoś jegomościa na strzała, nawet z dużych odległości taka snajperka się z tego robi, no ewentualnie chyba, że mamy amunicję typu shotshell odblokowaną i używamy na niej, no to wtedy przynajmniej nie musimy się tak bardzo skupiać na celowaniu dokładnym przeciwnika, nie musimy w niego dokładnie trafić, żeby go zabić, przynajmniej na hardkorze, ponieważ w takim standardowym trybie no to nawet i po trzy razy strzelałem i trafiałem przeciwnika z dosyć niewielkiej odległości, nie udawało mi się go zabić, a on w tym czasie mnie zabijał, dlatego myślę, że jak już używamy tego rewolweru z taką amunicją, to najlepiej to robić na hardkorze. Przynajmniej jest ta pewność, że jak trafisz przeciwnika, to go zabijesz. Tutaj teraz rzucę tę minę przeciwpancerną, ponieważ ona działa też na piechotę. No ale chyba troszkę kiepskie miejsce wybrałem na postawienie tej miny, ponieważ najlepiej to na jakimś zakręcie, czy też za zamykanymi drzwiami, gdzie w momencie, kiedy ktoś wbiegnie na pałę, to nawet nie, nie widzi jej, nadepnie i tyle z niego było. Osobiście nie używam z nich zbyt często, na przykład na obiektywie, ale swego czasu użyłem na obiektywie, to najlepiej rzucić dosłownie na samej fladze, to tej miny wtedy kompletnie nie widać, lub gdzieś niedaleko, gdzieś gdzie na przykład przeciwnicy mogą później się znajdować. Miałem ostatnio taką sytuację, tu teraz troszkę też prawie zginąłem, no ale niedługo uda mi się kilku jegomości pościągać. No wracając, miałem na Piccadilly taką sytuację, gdzie właśnie na dominacji od strony Charlie my szliśmy, to rzuciłem taką minę, ale nie centralnie na fladze, tylko blisko autobusu. I w momencie, kiedy my już przejmowaliśmy Alfę, nagle wyskoczyło mi chyba z cztery fragi, gdzie no dosyć srogo się zdziwiłem, najwyraźniej, bo jak oni przejęli flagę Charlie, wszyscy ruszyli, jeden uruchomił minę i wszyscy sobie wtedy pięknie położyli się na ziemi. Dosyć wtedy się troszkę zdziwiłem z tego tytułu. No, ale teraz może pogadajmy o naszym A K czterdzieści siedem. Osobiście mam zazwyczaj jakiś tłumik Ustawiony celownik, kolimator, jak zwykle kolimator, amunicja. Jeśli chodzi o amunicję, no to mam aktualnie magazynek, gdzie mam aż siedemdziesiąt pięć pestek. Wcześniej używałem tego mniejszego magazynka, dzięki czemu no w sumie jesteś też bardziej mobilny, no ale myślę, że lepiej używać sobie takiego właśnie większego magazynka, bo no nie zawsze nawet i dobrze idzie nam z celowaniem, albo czasami może być sporo przeciwników, więc żeby nie było trzeba tak często przeładowywać tej broni, chociaż no mówię, no ludzie mają tendencję do tego, żeby po każdym fragu praktycznie przeładowywać tę broń, więc jeśli jesteś jednym z takich osobników, to naucz się w końcu nie przeładowywać broni od razu, jak tylko kogoś zabijesz. Ja miałem gdzieś nawet kilka takich momentów, kiedy to przeciwnik wybiegał na mnie, ja go zabijałem i nie przeładowałem, tylko czekałem jeszcze i wychodziło na to, że na małym magazynku, na tym A K udawało mi się zabić i czterech przeciwników, tak więc myślę, że magazynek, gdzie jest aż siedemdziesiąt pięć pestek, no to jest naprawdę dużym magazynkiem, którego nie trzeba aż tak często przeładowywać. Mam wrażenie, że już szybciej zginiesz, niż będziesz miał możliwość przeładowania tego magazynku, jeśli dobrze potrafisz strzelać. Teraz może atuty, których używam, czyli sprinter, dzięki czemu poruszam się szybciej o trzydzieści procent jak kucam, sprint taktyczny trwa dłużej i tak dalej. Myślę, że to no, jakoś najbardziej mi pasuje, szczerze mówiąc. Kolejnym atutem, którego używam, przynajmniej w tym przypadku, na tym gameplayu w tej rundzie, to był perk, atut łatwizna, dzięki czemu killstreaki się ładowały szybciej o ten jeden frag. No ale teraz popróbuję troszkę z innego atutu korzystać, czyli łączenie serii, dzięki czemu jak będę miał jakiś ofensywny killstreak, który gdzieś tam zabija przeciwników, no to o, tutaj właśnie kilku powyłaziło. Widzicie, no da się zabić więcej przeciwników na jednym magazynku, nie trzeba co chwila go przeładowywać. No ale wracając, jeśli chodzi o ten atut, jeszcze nie wiem za bardzo jak on działa, ponieważ jeszcze za, z niego nie korzystałem za bardzo, no ale chodzi o to, żeby te serie łączyć ofensywne, dzięki czemu szybciej ci się ładują kolejne. Zobaczę, powiem wam ewentualnie jakie moje wrażenia, czy warto z tego atutu korzystać, bo szczerze mówiąc, bo chodzi o to, że są też inne atuty i ktoś, kto już ogarnia grę, no to w sumie nawet nie będzie potrzebować takiego jak te łamanie serii, ale może wybrać sobie, dajmy na to, alarm. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry atut, który informuje nas, podświetlając nasz chód na żółto lekko, że jakiś przeciwnik nas zobaczył, dzięki czemu no, możemy się zorientować, hmm, no, czy lepiej się wycofać, czy iść inną drogą, czy jak tu reagować. Już przynajmniej mamy te informacje, że przeciwnik nas zauważył, tak jak tutaj było widać kilku na górze. Wcześniej jak właśnie grałem, nie zwróciłem na to uwagi, dokładniej zauważyłem ich, ale myślałem, że to są moi sojusznicy. Tutaj kilku wybiegło.
Jeden spadł. Nie wiem czemu, dalej myślałem, że chyba już wszyscy pospadali, bo tu się właśnie wtedy zorientowałem, że ci, co na górze tam byli, to byli przeciwnicy, no ale to tylko jeden tutaj zeskoczył, no i w końcu oberwałem. Naprawdę, gdybym ogarnął temat, gdybym wiedział, że tam jest tylu przeciwników, no to bym może zwrócił na to uwagę i bym mógł troszkę lepiej pobronić obiektywu. O, jeden z takich killstreaków, za którymi nie przepadam, to jest właśnie ta wieżyczka osłonięta. No nie wiem, jak dostanę w care package, no to jest to dosyć irytujące, ponieważ nie lubię z niej korzystać. Ona, mam wrażenie, że jest naprawdę kiepska ta broń. Strzelasz w kolesia, widzisz, że masz ten punkt przy tym celowniku na nim, ale mimo wszystko kompletnie to nie trafia. Ma się wrażenie, że ten damage powinien być jednak trochę większy, tak żeby na te dwa strzały, dajmy na to, z tej broni jak strzelasz. No bo naprawdę człowiek odnosi wrażenie, że to na przeciwników sikasz tak naprawdę, nic im nie robisz. Tu niepotrzebnie się ruszyłem, bo ten koleś strzelał przeze mną, ale teraz właśnie jest ten moment, kiedy przypomniałem sobie, że jest ta drabina, więc z niej sobie skorzystam. Tu rzecz jasna można się dostać nie tylko po tej drabinie, tu po lewej stronie jest rusztowanie, po, po którym też można się tu dostać. O, i to jest miejsce, w którym, na które trzeba uważać, jeśli idziecie z przeciwnej strony, tak jak przeciwnik. Dobrze, tu się akurat zrespiłem <laughs> dosłownie tak koło tej drabiny i przeciwnicy najwyraźniej nie zdawali sobie sprawy, że tu ktoś może być po raz kolejny i w momencie, kiedy oni tu próbują jakby flankować po lewej stronie, ja ich dobrze widzę, dzięki czemu mogę ich ostrzelać. Oni, no wiadomo, no jak masz przewagę wysokości, to jest troszkę lepiej, troszkę łatwiej jest zabić przeciwnika. Tu udało mi się ocalić dupę jednemu ze swoich sojuszników. Dlatego no, warto wykorzystywać teren, wykorzystywać to, że jesteśmy na podwyższeniu, dzięki czemu nam jest łatwiej trafić, a przeciwnikowi trudniej. A to jest ten moment, kiedy nie ogarnę, jak działa drabina w drugą stronę. Wejść potrafię, no ale zejść, no już troszkę mam problem, jak widać. I powiem wam, że jak na moje pierwsze Call of Duty, w którym gram multiplayera i zważywszy na fakt, że jestem bardziej battlefieldowym weteranem, to te Call of Duty naprawdę mi podchodzi. Mimo że osobiście jak gram w jakieś Battlefieldy, to najczęściej lubię sobie polatać, czy to helką, czy to samolotem, lubię sobie pod jet wchorować. Tutaj za bardzo tego nie mogę co prawda robić i momentami, zwłaszcza jak gra się ten Conquest, który no ewidentnie jest zrobiony bardziej pod takich jak ja, pod ludzi, którzy grają w Battlefielda, no to widać, że to mimo wszystko nie jest Battlefield, bo jak się widzi tych snajperów, którzy z całej mapy cię trafia dosłownie w tym samym momencie, kiedy on naciska spust, to ty giniesz, no to jest dosyć irytujące. Powinien być jakiś bullet drop, Ta, ten pocisk mimo wszystko no, musi przecież dolecieć do ciebie. No ale tu tego nie ma, no cóż. No ale mimo wszystko podoba mi się ten Call of Duty, tak jak mówiłem, jestem bardziej weteranem Battlefielda, bo grałem w Bad Company, Bad Company dwa, czterdzieści trzy, Battlefield cztery, trzy, jeden, nie grałem w piątkę. Nie bardzo mi jakoś podeszła. Śmiało można stwierdzić, że DICE chciał być za bardzo poprawny politycznie, co im się tylko odbiło tak naprawdę, no bo jak ja widzę te gameplaye z tej piątki, gdzie praktycznie każdy gra babą, za każdym razem jak zabijesz przeciwnika, to ta baba mordę piłuje, no ale jak jesteś fanem Fagottena, to pewnie uznasz, że no kobiety w drugiej wojnie światowej były na pierwszej linii frontu, no jeśli masz dysmózgię, no to na pewno tak właśnie sobie myślisz. Jeśli chodzi o Call of Duty, te najnowsze, to szkoda, że nie poszli troszkę dalej, mogli troszkę bardziej odważnie, bo chociażby jak jest ta scena, gdzie torturujesz tego jednego ze swoich przeciwników, nie chcę za bardzo zdradzać, ale masz tam wybór i do cholery jasnej, szkoda, że nie poszli dalej, bo ja naprawdę chciałem tam chociażby zabić kogoś innego niż oni by chcieli, żebym ja zabił. Chciałem troszkę inną decyzję podjąć niż oni by chcieli. I brak taki sprawia, że ta scena nie robi takiego wrażenia jak mogłaby. No bo gdybym ja mógł zrobić to, co ja chciałem zrobić, ludzie, którzy byli na streamie, wiedzą, o co mi chodzi, co ja chciałem zrobić. No i w moim odczuciu trochę zmarnowany potencjał. Tu niedługo za chwilę będzie kolejna sytuacja. Teraz co prawda nie żyję i to jest właśnie to, o czym ja mówiłem już w sumie nie raz, przynajmniej na streamach, że nie lubię być blisko tego sztabu, ponieważ w momencie, kiedy zdobywamy, ja najczęściej ginę. Dosłownie jak tylko zdobędziemy sztab, ja ginę i później muszę minutę czasu siedzieć w menu i obserwować, jak grają inni, zamiast samemu grać. No to jest dosyć irytujące. No nie wiem, mam wrażenie, że to jest zrobione właśnie po to, żeby przeciwnikowi było łatwiej odbić ten sztab, bo w momencie przecież, kiedy wszyscy twoi sojusznicy zginą, jak ty masz sztab, no to oni wystarczy, że siedzą tam i przejmują. Ale z drugiej strony jest to dosyć zrozumiałe, bo ogarnięta drużyna mogłaby obstawić taki sztab i przeciwnik nie mógłby go od-, odbić, tym bardziej, żeby ciągle się respili i by ciągle go bronili, a tak przynajmniej przeciwnik ma możliwość odbicia. Tutaj właśnie daje się we znaki dobrze ustawiony dźwięk, słyszałem, jak ten koleś sobie tam drepcze i dosłownie identyczna sytuacja jak wcześniej z tej samej rundy, biegające kurczaki bez głów. Zwróćcie uwagę na punkty. Tak, no nie chciałem troszkę robić spoilerów tutaj, ale dosyć długo przegrywaliśmy. Szkoda właśnie, że tutaj jeden jegomość się zorientował, że strzelam, albo widział, jak jego sojusznicy padają, albo po prostu widział i słyszał strzały, dajmy na to, przez co tutaj zginąłem. Nie chciałem robić spoilerów, nie chciałem wam mówić, no ale zwróćcie uwagę na te punkty, jak bli-, jaka bliska runda. Nie powiem teraz, czy wygramy, czy przegramy, zresztą sam się dowiecie, ale ostatnie zabójstwo, czyli zabójstwo gry, które tutaj oni sobie wybrali, to jakiś koleś po prostu majtnął sobie nożykiem i zabił jednego jegomościa. W momencie, kiedy ja miałem tutaj naprawdę tyle fajnych fragów, tak jeden za drugim grał, według mnie moje Powinno być zagranie zagraniem meczu, a nie jakiś tam koleś rzucający scyzorykiem. No tak czy siak wygraliśmy różnicą trzech punktów. O, to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli tarcza, nóż i ewentualnie rewolwer. Hashtag i tyle, szkoda, że nie byłem pierwszy, ale liczy się to, że wygraliśmy.